Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym poradniku dowiemy się, jak stworzyć ciekawie wyglądający komputerowy i trójwymiarowy napis. A więc tak, plik nowy, 800 szerokości i wysokości 600. Następnie zatwierdzamy OK. Na danym projekcie wylewamy farbę o kolorze czarnym. Następnie klikamy tekst. Wybieramy kolor biały. W moim przypadku napis to będzie ugraj.com. Wyśrodkujemy to. Następnie, aby zaznaczyć ten napis, wystarczy kliknąć Ctrl i D na warstwę. Jeszcze raz Ctrl i D. I zaznaczył nam się napis. Następnie wchodzimy w filtr, renderowanie, chmury. Po rasteryzacji tekst nie będzie edytowalny. Rasteryzować, klikamy OK. W ten sposób filtr został dany na napis. A więc teraz scalamy w dół dany napis. Złączył nam się z tłem. Następnie wybieramy filtr, stylizację oraz bryły 3D. Typ ustawiamy na piramidy, rozmiar 6 pikseli, głębia 17, losowo. Zatwierdzamy OK. Jak widać, powstał fajny efekt trójwymiarowego napisu. Ale to nie koniec, można jeszcze zmienić fajny na kolor. Wybieramy obraz, dopasowania, balans kolorów. Kolor weźmiemy zielony i dla przykładu jeszcze trochę żółtego. Zaznaczamy OK. Jak widać, kolor jest fajny, ale jeszcze nie nasycony, a więc damy jeszcze raz obraz dopasowania, balans kolorów i damy jeszcze więcej żółtego, po czym zatwierdzamy. Jak widzicie, powstał fajny napis, tutaj macie podgląd. No i dziękuję wszystkim za obejrzenie. Zapraszam na forum ugraj.com.